Yeah, yeah, BICV Yeah, The yeah. Ej. Nie dał sobie jej ze mną pogrywać, yeah. chociaż pykam w gierki suki i recepty naprawiają lęki Zamujesz na picie jak na high smart Tiretti. Mogę nagrać roku płytę jeśli będę miał chęć Kujdam, niech coś ma o co chodzi Kapitał jest bezpieczny, sługo to dla naszych rodzin Pozdrawiam Rusinki i chłopaków z łodzi Dzwoni Tetris, a dasz pora coś zarobić ale jak nie ma, no to chuj w to, wbijamy do miasta Na pianinku od Santiago bywa mordę zatkać Wielki dyfer, ale głupsza niż dwunastolatka już, już złapałem dystans na małolaty. Obserwowałem z bliska, jak psują braci Przekminiam o zyskach, ale gram dla naszych Przekminiasz o zysku, a tu same straty ty, zarapolo ci pierdolnie Najebany cały skład, kiedy gramy w rondzie? Najebany cały skład, jak jedziemy w Polskę. Pół kraju zapierdala najebana frontem SMI i SK się trzymamy razem Twój wypierdalam lekko w chuj na bazę syny to nie koniec, jeszcze coś pokażę Płaczę, że nie ma ty, ale kto ci ksał wyjebałem z bitu, ani razu od lat pięciu w całym Dzień, kraju mam wyznawców, co maszą o wspólnym zdjęciu Dałem wam yeah. trochę wytchnienia, żaden yeah. nie docenił gestu Teraz kurwa bez litości Nie yeah. potrzebuję yeah. pretekstu Stestój, mam coś i go garnąć w każdym miejscu Nie stój, mi na drodze przegrasz, to bez sensu Szacun